Męskie perfumy?
Damskim okiem.
Tutaj.
Ładne.
Pierwsza bitwa Versace Eros Flame kontra Yves Saint Laurent Y EDP.
Yves Saint Laurent.
Okej. Idziemy dalej. Yves Saint Laurent kontra Yves Saint Laurent Y EDP kontra Myself EDP.
Myself.
Okej. Giorgio Armani Stronger With You Absolutely kontra Myself.
Giorgio Armani.
Okej.
Jest lepszy.
Dolce Gabbana The One Eau de Parfum.
<laughs> Nie, dla mnie Stronger With You jest dużo lepszy.
Okej, idziemy dalej. Jean Paul Gaultier Ultra Male kontra Stronger With You Absolutely.
No to już ciężko wybrać.
Dwa dobre zapachy, oba słodkie, ale...
No ten jest taki, można powiedzieć, bardziej męski, <laughs> ale Stronger With You dla mnie jest lepszy.
Dobra. Azzaro Wanted by Night.
Trochę pachnie jak kiszone ogórki. <laughs>
No to nie jest najlepsza reklama dla perfum, ale niech będzie.
Poważnie. Nie, dla mnie Stronger With You wygrywa.
Dobra. Bleu de Chanel Parfum.
Ten też bardzo ładny. Bleu de Chanel.
Okej. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir.
Też bardzo ciekawy zapach. Ale Bleu de Chanel wygrywa. Jest lepszy.
Okej. Czyli świeższy zapach na razie wygrywa. Dior Sauvage Eau de Parfum.
Kurde, teraz ciężko. <laughs> Bardzo.
Walka gigantów.
No, to prawda. Oba są bardzo, nie wiem, świeże. Ogólnie dla mnie dwa są bardzo ładne, ale chyba Dior Sauvage jest lepszy. Tak.
Panie i panowie, najbardziej hejtowany zapach wciąż jest królem.
<laughs> Tak.
Mówimy, że Dior Sauvage fatalnie pachnie, zbyt popularnie, ale jak widać, dziewczyny wciąż go lubią. Dajcie znać, jakie perfumy chcielibyście zobaczyć w kolejnej bitwie perfumowej.
A ja je ocenię.